Buongiorno w poniedziałek. Dzisiaj kotlety jadą na hutę, bo już miejsca mało. To są jakieś dwa wypady. Chyba dwa. Długo to leżało. Także lecę na złomowisko i może do rzeki wcisnę jeszcze się. 37,18, 64 kg, 37 zł 18 groszy. A to jest moje sito do szukania mniejszych rzeczy w rzece. Także tak. Myk. Lecę dalej. Myk nad rzeką. Do wyboru magnes od Maktomu albo wiaderko ode mnie, znaczy od mojej żony. Zobaczymy. Jest dosyć ciemno, jest po około 17 w poniedziałek. Poszukam wiaderkiem, a jak będzie ciemno pod wodą, to poszukam magnesem. Myk. Tutaj. Co to jest? 5 groszy. Się zaczyna zabawa. Elegancko. Powolutku, powolutku. Myślałem, że to przynęta na ryby. <laughs> Wyglądało jak jakiś woblerek. Na razie był jeden sygnał na 5 groszy. Jest moneta. Chyba jest moneta. Albo i nie, to nie moneta. Kamyczek. No i tak jest fajnie. 10 groszy. Tak jest.
Tutaj o. 10 zł PRL. Pyk. Skanujemy. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale już są 3 monety. A to tak wygląda. Tak. Takie widoki. Wszystko widać jak na stole. Dobra, przełączam kamerę, bo za chwilę zrobi bam do wody i będzie po filmie. Tutaj. Tutaj. Wyskubana. Jeden grosik chyba. Albo 10, jeden grosik. Gdzie to jest? Tu jest. Tu jest. Jeden grosz. Grosze na szczęście ludzie wyrzucali chyba. Tutaj. Grosik chyba. Tak jest, jeden grosz. Aluminium. Taka kula. Wyszarpana bez wykrywacza, tylko wiaderkiem. 5 groszy. Współczesne. Bez wykrywacza, bez magnesu. Na oczy. Padzie. I do domu. Wpadło dzisiaj trochę złomu. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 monet. Także git majonez. Wypad udany. Pozdrawiam.